Witam Was bardzo serdecznie w mojej kuchni. Słuchajcie, dzisiaj zrobimy sobie e, szynkę w sosie takim własnym. I już Wam mówię, e, jak będziemy ją robić. Wiem, że jedna z Was, jak robiłam zakupy, to właśnie chyba tak wspomniałam, że będzie szynka w sosie. Powiedziała, że z chęcią zobaczy, <laughs> jak się robi, bo jej zawsze szynka w sosie wychodzi twarda. E, już Wam powiem, jak robię i powiem właśnie Wam też, w czym tkwi, tkwi sekret w tym, żeby mięso było miękkie. E, także zaczynamy. Ja mam tu kilo niecałe sześćdziesiąt szynki. Jeżeli y, ja ją umyłam, y, wytarłam papierowymi ręcznikami. Ja troszkę tłuszczyku, słuchajcie, zostawię. Jedynie co wykroję, to takie, tutaj są takie błonki takie e, twarde, ale tłuszczyk zostawię, bo uważam, że tłuszczyk w mięsku, no to to jest smak po prostu. Te błonki to tam dostanie później mój piesek, także ona będzie bardzo zadowolona. O. I słuchajcie, no kroimy szyneczkę, ja sobie ją przekroję w ten sposób. Bardzo ładne mięsko mi się trafiło, naprawdę. O. I widzę, że włókna idą w tą stronę, więc będę kroić tak, w poprzek włókien. O. Ja będę chciała takie większe i już Wam mówię. Nie patrzcie się, że to jest takie dość duże, dlatego że mięso będzie tracić około dwudziestu do dwudziestu pięciu procent, nawet niektórzy mówią, że i trzydzieści procent na swojej objętości. A ja chcę mieć raczej takie kawałki. O. I tak pokroję całą naszą szyneczkę. Takie jednocentymetrowe. Mięsko mamy pokrojone. Słuchajcie, yy, zapalę gaz pod patelnią. Gdybyście słyszeli jakieś szumy, to pralka po prostu u mnie chodzi. Także bardzo przepraszam, ale tak jak wiecie, ja gotuję w domu. Gaz zapaliłam. Wleję na niego troszeczkę oleju, niedużo, bo tu nie, nie smażymy na y, głębokim oleju. Chodzi tylko, żeby Po prostu, o, żeby patelnia... To jest taka fajna patelnia, słuchajcie, patelnio garnek, polecam sobie kupić, naprawdę bardzo fajna. Jest taka głęboka patelnia, gdzie właśnie można e, smażyć i od razu sobie dusić e, w jednym garku e, sos. Także jest to fajne, bo jeżeli nie macie takiej patelni, no to będziemy, będziecie musieli obsmażać mięsko na patelni zwykłej i na drugim gazie przyszykujemy sobie, ga-, musicie przyszykować sobie garnek, do garka nalać wody, tak około, no mniej więcej niż litr, bo też nie wiem, jaką szerokość macie garka, tak? Tak mniej więcej tyle wody, żeby nam tylko zakryło mięso, bo będziemy później je dusić i wiadomo, że ten, ta woda nam później odparuje. Ale ja będę robić wszystko w jednej patelni i to mi się najlepiej chyba e, wszystkim, słuchajcie, podoba. Także czekam, aż mi się porządnie rozgrzeje olej, żeby mięso nam się smażyło, a nie gotowało. Tutaj mam, słuchajcie, mąkę. Ja mam mąkę tortową, ale może być, bo mam taką końcówkę, którą chcę zużyć, która okazuje się, że nie nadaje się na ciasto. Tak, są takie mąki z takiego zboża, że po prostu mają mało glutenu i one się na ciasto praktycznie nie nadają. E, tak, jest właśnie takie przysłowie, że nie z każdej mąki będzie chleb i to jest prawda. I w tej mące, słuchajcie, ja będę brać i obtaczać nasze mięsko. O. I będę ją sma- będę je smażyć na rozgrzanym tutaj oleju na patelni. Smażymy na wysokim ogniu. Na dużym ogniu. O. Ja mam gaz, dlatego powiedziałam na wysokim. Obsmażamy mięso z jednej i z drugiej strony na złoty kolor. Widzicie, jak już się mięsko skurczyło, że jeszcze weszłyby dwa kawałki. Także podpiekłam po jednej i po drugiej stronie mięsko. I ja sobie je wyciągam do miseczki. I będę kłaść, słuchajcie, następną par-, por-, partię naszej szyneczki.
Gdyby się okazało, że macie troszkę za mało oleju, no to ciut dodać, o. Tylko naprawdę niedużo, nie, nie przesadzać z olejem. O, i bierzemy następne nasze mięsko. Ostatnia partia mięska nam się smaży, a my zetrzemy, słuchajcie, dwie cebule. Ja mam tu już jedną cebulę startą i drugą też zetrę. Tak właśnie bardzo, ale to bardzo cieniutko. Jeżeli nie, nie będziecie ścierać, to pokroić, ale naprawdę tak bardzo yy, drobniutko. Do tego też obrałam kilka ząbków czosnku. Czosnek możemy pokroić w plasterkach albo przecisnąć przez praskę. Mięsko przypieczone. Im bardziej przypieczemy mięsko, tym sos będziemy mieli ciemniejszy. Wyciągam tu. Tak jak mówiłam, a jeżeli ktoś nie ma takiego garka, to to mięsko nie wyciągałby tu do miski, tylko wkładałby do gotującej się wody yy, obok do drugiego garka. O. Ja tu teraz dam, słuchajcie, naszą cebulkę dwie. Na razie, słuchajcie, nie solimy ani nie pieprzymy. I zeszklimy naszą, naszą cebulkę. Cebulka, słuchajcie, nam się już zeszkliła. Dodam tu trzy listki laurowe, kilka ziarenek ziela angielskiego. O. I czosnku tyle, ile kto lubi. Ja tu mam, nie wiem, pięć sześć ząbków czosnku pokrojonych. Przesmażamy dwie trzy minutki. Jeżeli ktoś lubi inne przyprawy, to proszę dodać. Ja nie będę dodawać, ponieważ chcę w takim sosie własnym i uważam, że tyle przypraw po prostu mi wystarczy.
Po trzech minutkach, gdy się już wszystko podpiekło, czosnek razem z cebulką, z liśćiem i zielem angielskim, słuchajcie, dodajemy nasze mięsko. I teraz już Wam mówię, ile będziemy mięsko gotować. Pokazywałam to kiedyś na moim kanale, jak dwa różne paski żeberek gotują się. Jedne były dobre, jeżeli pamiętam, po czterdziestu minutach, drugie potrzebowały prawie półtorej godziny. Więc nigdy nie mówię, ile mamy dusić mięso. Wszystko zależy, z jakiej świnki jest mięso, z jakiej rasy. Po prostu musimy sprawdzać i ja pokażę, jak będę sprawdzać. Pierw, pierw będę sprawdzać po pięćdziesięciu minutach, ponieważ jest to szynka. Zalewamy wodą. Wodą gorącą, najlepiej gotującą się. O, do niecałkowitego zakrycia mięsa. Widzimy, że już nam się gotuje, bo mówię, woda była bardzo gorąca. Skręcamy gaz na najmniejszy i sprawdzamy mięso za około pięćdziesiąt minut. Oczywiście przykrywamy pokrywką. Także widzimy się za pięćdziesiąt minut. Słuchajcie, moja szynka, wyłączę gaz, żeby tak nie szumiało, potrzebowała y, godzinę dwadzieścia, żeby była miękka. Jak ja sprawdzam, słuchajcie, już Wam pokazuję. Dwa widelce i po prostu robimy w ten sposób. O, jeżeli ona, o, delikatnie nam się y, rozchodzi, to znaczy, że mięsko już jest dobre. Dlatego ja nigdy nie podaję czasu, bo nie wiem po prostu. Tak jak już mówiłam, spróbuję troszkę przybliżyć może. O, chyba, o, złapał ostrość, złapał. O, patrzcie. Ona się już pod, delikatnie nacisnę i ona, o. Hmm. Jest naprawdę bardzo dobra. Tylko teraz tak. Jak wiecie, my żeśmy tu ani nie solili, ani nie pieprzyli żadnych przypraw. To jest teraz ten moment, kiedy dodajemy przyprawy. Ym, teraz ściągam pokrywkę. Ja będę jeszcze tak na z piętnaście minut na takim malutkim ogniu, ale już bez przykrywki. I każdy dodaje to, co lubi. Po pierwsze ja, yy, co zrobię, to pierw wyciągnę te yy, ziele angielskie i liść laurowy i wtedy do Was wrócę.
Ziele angielskie i liść laurowy usunięty. Gdzieś jednego liścia nie mogę znaleźć. I jeszcze zobaczymy tutaj, naprawdę, patrzcie. Nie wiem, czy to widać, ale mi się wydaje, że widać naprawdę. O, widzicie? Jest mięciusieńkie. I fajne, bo taki właśnie kawałeczek można dać na talerz, łącznie z sosikiem. Sosik też chcę, chciałabym Wam pokazać. On jeszcze troszkę się zredukuje, bo ja jeszcze tak z piętnaście minut poduszę. Przez to, że daliśmy tu cebulkę, to on jest, o widzicie, nie jest taki całkowicie przezroczysty, bo to jest cebulka tutaj. Można oczywiście zrobić zasmażkę, jeżeli ktoś ma ochotę, ale ja po prostu zasmażki dawać tutaj nie będę. Jeszcze trochę zredukuję i tak po prostu zostawię. Co ja dodam? I te przyprawy, które ja dodaję, oczywiście nie musicie wy dodawać. Ja dodaję tak. Dodam jednego ogórka kiszonego. Później go wyciągnę. Mi chodzi o to, żeby on dał swój smak. Dlatego ja go za piętnaście minut wyciągnę. Jednego, dwa nawet możecie dać. Najlepiej takie kiszone, żeby były fest ukiszone. A dajemy teraz, żeby po prostu mięsko nie było twarde, bo ono już jest ugotowane, a smak ogórków ma przejść do sosu. Oczywiście dam pieprz biały, ale mówię, każdy doprawia po swojemu. Ja pokazuję, jak ja doprawiam. I ja daję, to nie jest sponsorowane, kostkę mięsną. Jeżeli ktoś nie dodaje kostki mięsnej, można dodać, nie wiem, sos sojowy, można dodać sól, bo tu nie ma soli. Ja się nie boję kostek, więc ja dodam sobie kostkę mięsną. Dwie, bo to jest dość taka duża porcja. Ja po prostu będę swój gulasz sobie dawała do pojemniczków plastikowych i będę mrozić. Oczywiście pojemniczki są z atestem. To nie tak, że ja do pierwszego lepszego pojemniczka kupuję pojemniczki z atestem. O, ostatnio kupiłam takie. Mają atest do żywności, do mikrofali, do mrożenia yy, w zamrażarce. Jest silikonowa pokrywka i po prostu w tym, w tym mrożę sobie gulasz czy zupę. Także to są z atestem do żywności i tak jak tu mówię, mikrofala, mrożenie tu jest, mycie w zmywarce. O. U- uważam, że te pojemniki są naprawdę wspaniałe. No i co? Zostawiam jeszcze na piętnaście minut. Na wolnym ogniu, bez przykrycia.
I słuchajcie, minęło piętnaście minut. Sos się zredukował. Ogórki można już wyciągnąć, chociaż ja je sobie wyciągam na talerzyk i jem po prostu razem z ziemniaczkami. One mi takie smakują. Ale na, naprawdę one dają takiego fajnego posmaku sosowi. O, patrzcie, gęsty, fajny sosik. Także jak się przepis podobał, to poproszę o łapkę w górę. Słuchajcie, mięsko jest naprawdę pyszne. E, rozpływa się w ustach. Także myślę, że obiad pierwsza klasa. Także do zobaczenia. Pa, pa.